I wszystkim cześć, jesteście na kanale Kaiko kropka P L i dzisiaj będziemy grać w The Maze. Jeszcze takiej gierki nie widzieliście na moim kanale i postanowiłam ją nagrać. Teraz jak widzicie, <laughs> widać napis The Maze i jeszcze tu taką karetkę, czy co to jest, nie wiem, samochód. Dobra, naciskamy play i ciemno, <laughs> wszystko jest ciemne. I tak, będę mieć o taki kwadrat, nie wiem dlaczego, ale będę mieć. Dobra, patrzcie, musimy wejść, co to jest? To jest jakby coś dla podróży. Do podróży, ja nie mogę. Ale dobra, samochód. E, nie wiem, chyba... O, weźmiemy kamerkę i weźmiemy latarkę i... Oj, dlaczego jest wszystko takie brudne? Oj, dobra. E, my sobie idziemy, będziemy sobie iść. Musimy włączyć latareczkę. A nie, lepiej... Uuu, a ja tego nie widziałam. Musimy wziąć kamerę. Wszystko to nagrać. Oj. I wszystko to idzie do tego, ale... Hmm. Dobra, to my pójdziemy. Ale trochę tak strasznie jest, kiedy... Nie, my nie będziemy. My będziemy iść w tą... Czekajcie. Ja nic nie widzę. Musimy włączyć latarkę, bo tak się nie da. Dobra, my idziemy w tą stronę. E, patrzcie, jeśli naciskamy na shift, możemy szybko biegnąć. Zaraz gdzieś się zwalimy, nie wiem gdzie. O, tu, jak widzicie. E, I control to jest crawling. Ale, oj. <coughs> I takie też takie. What is this? Najpierw gdzieś spadłam. Oj. Oj, lepiej włączyć latareczkę. I tu możemy teraz znajdować baterię. Oj. I tu jest taki, chodzi jeszcze monsterek. <laughs> O, co to? Ej, bateria, patrzcie. Możemy wziąć? O, tak, możemy wziąć baterię. Nie, nie będziemy to. Mamy jedną baterię i będziemy używać latarki. Latarki będziemy używać. E, musimy gdzieś znaleźć przejście. A obok tego przejścia chodzi ten monsterek nasz. E... <gasps> O! Czekajcie. Czekajcie, tu mamy jakiegoś gościa. E, chyba. Ale to, to jest troszkę... Czekajcie na kontrol. I, i to jest to przejście. To jest to przejście. Tam, gdzie chodzi, tam, tam, gdzie chodzi ten monster. Monster. Tam, gdzie chodzi, o tu chodzi ten monsterek i tu obok tego przejścia widzieliście przecież chyba, a, że Um, chodzi też taki jeszcze jeden. Taki jeszcze jeden gościo. E, I tu jeszcze ktoś mówi... A, patrzcie, tu jest nawet dobra baza. Tu nie możemy przejść, nie wiem dlaczego. Ale tam coś chyba jest. O, i zużyła nam się jedna bateria. E, e, co to jest? Nie wiem. Dobra. Idziemy sobie, pójdziemy gdzieś, musimy... Ale nie wiem, o co tu chodzi, po prostu musimy... A, dobra, bo to jest labirynt. To jest labirynt i musimy wyjść z tego labiryntu. Um, I don't know. Dobra, będziemy... Ale jest trochę strasznie, kiedy używamy kamerki. Coś mi, coś mi tu nie gra. Nie wiem, będziemy, ta dziewczynka będzie iść za nami. Czy to chłopak, czy to dziewczynka, nie wiem. Ale chyba jest skin dziewczynki. Nie wiem, co to jest. O, może pójdziemy lepiej w tą stronę, dziewczynko. O, to jest moja bateria. Łop, bierzemy. No, mamy już trzy baterie. I chyba pójdziemy w tą stronę. Idziesz ze mną? A... Aha. Dobra. E, dawaj tu. O, dobra. Chyba... O! Gdzie on chodzi? Gdzie on chodzi? Ja nic nie widzę. Kurde. Nic nie widzę. Ja nie wiem, gdzie on tam chodzi. On gdzieś tu przeszedł. Dlaczego ja to... Dlaczego nie mogę po prostu go znaleźć? Tego, tego monsterka naszego. Przepraszam bardzo, monsterek, możesz tu jeszcze raz być? <laughs> Przechodzić? Mm. Możemy to zabrać, bo mi to nie przeszkadza nawet. Coś mi to przeszkadza, nie wiem. Aj! Dobra, gdzie? Aha. Mhm. I co będziemy robić? Ja nie wiem też. Albo pójdziemy sobie. Aha. Trochę jakoś strasznie. Będziesz? Mhm. A, tu można biegać. Dobra, bo już zapomniałem, że można biegać. Mm. Nie słyszę nikogo. Oj. Oj. Nie, lepiej się tu schowam. Chyba gdzieś jest obok. Ale nie słychać go. Mogę użyć baterii? O, dobra. Mm, dwa.
Tu są cztery dziewczynki i ja, oczywiście. Ja muszę być zawsze. Ale nie, chyba tam nie będę iść. A czego ja używam? Crawling. Mm, co to było? A, tu też znalazła się grupa ludzi. Dzień dobry. Patrzcie, jaka u nas jest grupka ludzi. O. Nie widziałam tego, ale dobra. Coś się stało. Będziemy iść tam. Nie wiem, nie słychać jakoś tego naszego monsterka. Nie mam. Ale ta dziewczynka idzie naprzód. Idzie naprzód. Mhm, mamy tu kamień. Możemy wziąć kamień! Oj, niczego nie widzę. Zgubiłam naszą grupę ludzi! Juhu! <laughs> Nie za bardzo jest juhu. Ale... Chyba kamień jest do przywołania tego naszego monsterka. Ale nie wiem. Trochę jest strasznie. I trochę to przeszkadza, że jest taki ten, e, ten kwadracik na e, w grze. To chyba jest na taki rozmiar komputera. Oj. E. <gasps> On gdzieś jest blisko. Kurde. Musimy iść. Musimy iść. On gdzieś jest! Musimy gdzieś się schować. Halo. Jest gdzieś przejście? Jest. <gasps> Kurde. Kontrol, kontrol. O. A, dobrze. E, rocks. Możemy rzucić kamień. Rzuciliśmy kamień, ale nikt do nas nie przyszedł. To dobrze. Ale chyba może ktoś przyjść. Nie wiem. Ej! Z tej strony. Z tej strony zaraz będziecie widzieć monsterka! <laughs> Bo ja już go widziałam. Jeden raz. Jeden raz czy dwa. Nie pamiętam. Ale widziałam go. Widziałam go. Widziałam. Ale... E, <laughs> no gdzie on sobie poszedł? No ja nie mogę. Dobra. Idziemy, bo tak się nie da. Gdzie? O! Z jakiej strony?
Ta dziewczynka zna wszystko chyba. Nie wiem. Ale to jest jakiś dziwny labirynt. Tu mamy kamień. Znowu na tamtym samym miejscu. I co? Nic nam nie zrobił. O kurde. Kogoś zabił. Ale słuchać go jak idzie. Ale teraz y, my z dziewczynką... O!
Kurde, złapał nas. Jak on szybko, szybko tak szedł.
Ja aż odłożyłam słuchawki, bo było tak głośno, że nie wiem co. Jak widzicie, zagraliśmy jedną gierkę, widzieliście monsterka naszego i mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. Jeśli tak, to postawicie łapeczkę do góry i subskrybujecie mój kanał, a my idziemy znowu za śladami tego monsterka. Wszystkim pa pa!